A na chwilę obecną napawajmy się tu chwilę. Extrego, Critical Transport.
Okręty te znalazły się wreszcie po rajdach, które hitlerowcy planowali i przeprowadzili w 1941 roku, w związku z tym, że w początkowym okresie bitwy o Atlantyk uważali, że do niszczenia konwojów brytyjskich i amerykańskich można też użyć ciężkich okrętów wojennych.
Melduję się w regionie stołecznym Brukseli. Wypiłem kawoszkę. Ogólnie dzisiaj parkowałem, spałem parę kilometrów za Francją, w Belgii, na stacji Texaco. Skończyłem pracę w pół do szóstej, spałem do 10, także niewiele. Ale jakoś tak chyba nie czuję tragedii, zmęczenia. Dobrze, jestem zadowolony, że wczoraj zrobiłem ten trening, on mnie nakręcił i tutaj, wiecie, głowa teraz bardzo dobrze funkcjonuje, ponieważ wiem, że dzisiaj mam już niewiele kilometrów do zrobienia, może 400 zrobię, no chyba że będę chciał dojechać do samego Zola, do Niemiec, to wtedy 500. No i cóż, zaczynamy, skończymy ten dzień treningiem takim już konkretnym. Dzisiaj pójdą interwały bokserskie i naprawdę płuca wypluję. Ale to wszystko po to, żeby jeszcze jutro się dojechać siłowo. No i później pewnie przez 2 dni będzie przerwa, no bo będę jechał dzień, noc, dzień, no ale tak to wygląda. Materiały zrzucone, to już dzisiaj trzeci zrzut podczas tej całej trasy, który zajmuje 128 giga, więc moi mili, zobaczcie, ile to wszystko waży, ile to wszystko kosztuje, żeby kupić dyski i w ogóle. Oczywiście można to później po zmontowaniu posuwać, ale znając siebie, ja niczego nie chcę usuwać, bo to zawsze jest pamiątka, to później jest materiał gotowy do użycia pod różnymi kontekstami. Będzie można po prostu z tego korzystać. A więc no cóż, zostaje mi tylko wzbogacić się w cierpliwość i no kupować jak najwięcej tych nowych dysków. Teraz i tak są dobre ceny za 4 terabajty. Zapłaciłem 409 zł, co nie jest nie wiadomo jak ogromną stawką, z czego płaci się na przykład za chmurę Apple'a 40 zł za 2 terabajty miesięcznie, no to sami widzicie. iPhone też już jest pełny, będę musiał gdzieś to zrzucić. Dzisiaj też dysk chciałbym z laptopa, kolejne cały terabajt przerzucić na dysk zewnętrzny z tego względu, że no szkoda by zajmowało miejsce pamięci wewnętrznej. Także tak to dzisiaj wygląda. Kaweczka była naprawdę przepyszna. No i cóż, jedziemy dalej. Extrego Team. Naprawdę świetna pieczeń. Pieczony schab przez moją mamusię. No i wiecie, nie ma to jak dobre mięso prosto z domu. Dzięki tej lodóweczce, mimo że się wykosztowałem prawie 2000 zł za Indelabę. Na początku myślałem, o Boże, tyle pieniędzy na lodówkę, ale jednak nic nie zastąpi domowego jedzenia. Chociaż poniekąd można się poczuć jak w domu. Delicious. Oczywiście soczki bierzemy z Polski. Tutaj za granicą też są dobre, ale kosztują od 3 do nawet 5 euro lub funtów za litr dobrego soku. Ja kupuję Vital Fresha w Biedronce w promocji po 4,99, ale często jest tak, że jak kupisz 3, to trzeci jest gratis. No i takich soczków biorę przynajmniej 30 różnych smaków. Wrzucam za fotel i zimniutkie, nawet lodówki nie trzeba. Nic się nie zepsuje. Z wodą tak samo. Przynajmniej mam jedną zgrzewkę muszynianki, czasami nawet więcej. A jak wiemy, tak jak tu piszę, 100% sok bezpośrednio wyciskany z pomarańczy. Witamina C. Ho, ho, ho. No ale taka prawda. Trzeba pić soczki. Zdrowe, pożywne. Nieraz jest tak, że czasami nie masz czasu zjeść. No to soczek, czy sobie szejka zrobić. Tak? Tak.
Nie mogliśmy dojść do dokumentów, bo zmieszały się z wczorajszymi. No ale jak widać, wszystko poszło w porządku. Jak widzicie, pod kątem jest zabierany towar, bo paleta, to nie jest paleta, bo ten boks jest niewymiarowy, nie jest pod tego paleciaka. No ale to nic, nie szkodzi. Lekko podważymy, założymy, pyk. Więc papiery zabierzemy, tak? No niepotrzebnie tu wkleił, no ale dobra. Trzyma się, trzyma. Niemiec mógłby się przyczepić, ale bądźmy dobrej wiary. Tak? Oczywiście, że tak. Drabinkę jeszcze zchodzimy. Niemiec jakby chciał, to by się nawet przyczepił, że tutaj nie jest niczym to podważone, ale już bez przesady. Byśmy kulturalnie mu wytłumaczyli, dlaczego tak, a nie inaczej. Trzyma się wszystko dobrze. Towar spięty, zabezpieczony. Trzeba teraz wysłać dokumenty do spedycji i czekać na zgodę, potwierdzenie, by móc jechać na odprawę. Waga u Niemca. Czas start. No zobaczymy. No nie jestem przeładowany. Towar jest dobrze pospinany. Tachobook wypełniony. Także no zobaczymy.
Co przyniesie los. Jednak to zawsze jest <clears throat> troszkę, jak to się mówi, stresujące. To jednak zawsze kontakt z policją jeszcze <clears throat> za granicą. No, a może nie będzie, bo oni ściągają tutaj na prawo. Widzę, wszystko jedzie prosto. No, tu jest do przodu, w prawo na wagę, czyli, że tak powiem, upiekło się. Chociaż i tak nie ma o co się przyczepić z tego tytułu, że no, moja waga wynosi 160 kg towaru. Towar jest bardzo dobrze spięty, zabezpieczony. Tablic nie muszę mieć rozłożonych, bo to jest ADR na wyłączeniu. Dobrze jest. Upiekło się. A w ogóle sytuacja, która miała miejsce niedawno, przekraczałem granicę. Jechałem za osobówką, która wyprzedzała ciężarówkę. Ciężarówka, wiadomo, to 85, 89. Ograniczenie było do 100 km na godzinę. No i oczywiście nie chciałem jechać za ciężarówką, no bo to zawsze jest takie podejrzane, że nagle na granicy zwalnia człowiek i jeszcze busem z windą. No to również wziąłem się za manewr wyprzedzania, wyprzedziłem ciężarówkę, ale nagle ten osobówka zaczęła hamować. No i ja siłą rzeczy też, zmieniając już pas ruchu, musiałem prawie że centralnie przy masce ciężarówki wjechać. Tak nie można robić, ponieważ powinien być zachowany odstęp minimum 50 metrów. No i to było na granicy państwa niemieckiego z Holandią. No i oczywiście policja stała. Ja tylko patrzę w lusterko, czy światła się nie ruszają. No i oczywiście ruszyły się. Zium, dzida. Jadę, mówię, no dobra, łapki na kierownicę, 3:45.
Ale wyprzedziły mnie, pojechały dalej za tą osobóweczką. Dodam tylko, że osobówka była niemiecka. No i zatrzymali go przed pierwszym skrzyżowaniem. Io, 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 io. Schaltowali. No i przypuszczam trzy warianty, z czego 90% podam w trzecim. Pierwszy trzymał może telefon w ręku. Drugi może jakieś wymagania odnośnie koronawirusa, przemieszczania się tak z kraju do kraju, między państwami. No i trzecia opcja, myślę, że najbardziej adekwatna, no to przemyt narkotyków. Jak można łatwo się domyśleć, Niemcy, Belgowie, Francuzi, wszyscy tutaj w okręgu, blisko mieszkający Holandii, Polska też i Polacy, ale głównie tutaj Niemcy, no, jeżdżą do Holandii, bo jest legalna marihuana. No i jak wiadomo, w ten sposób mają łatwy sposób przemytu, handlowania później. No i myślę, że właśnie to był powód zatrzymania tego samochodu. Oczywiście też go nie schaltowali na parking, tylko na pierwszy zjazd, co może oznaczać, że pewnie na pierwszy posterunek, żeby tam już dokładnie zbadali jego auto i bagaże. Może poddali testom. Oczywiście to tylko domniemanie moje, ale uważam, że to jest bardziej prawdopodobne niż te pierwsze dwie opcje, które podałem. No bo naprawdę trzeba być idiotą, żeby bawić się telefonem podczas przemierzania przez granicę. No i tyle w temacie. Witamy w państwie niemieckim. Widzimy te trzy pasy autostrady. Tu akurat wyjeżdżamy z miasta Duisburg. Duisburg! Czyli tutaj jest ograniczenie do 100 na godzinę, ale jak wiemy, Większość odcinków w Niemczech jest bez żadnych limitów. No i jak wiemy, kierowcy osobówek mają tutaj szerokie pole do popisu swoich umiejętności i odpowiedzialności za swój los i innych kierowców. Pamiętam do dziś, jak byłem mały, uwielbiałem oglądać serial kryminalny Kobra. Pamiętam, jak marzyłem, by kiedyś już jako dorosły człowiek móc tak jeździć tymi autostradami, bo one bardzo mnie zachwycały. Te prędkości, te ucieczki złodziei przed policją, te wypadki, ta adrenalina. No i cóż, może dzisiaj <laughs> nie ma aż takich emocji jak tam w filmie, ale wszystko legalnie jako kierowca busa w transporcie międzynarodowym mam okazję jeździć po tych Niemczech i bardzo lubię tu jeździć, aczkolwiek wolę nie, z tego tytułu, że jest tu pełno kontroli policji, bagów, potrafią się przyczepić o wszystko, nawet o każdą stronę tachobooka, którego jesteśmy, do którego mamy obowiązek przestrzegania i wypełniania każdego dnia. Kiedy jesteśmy w Niemczech, piszemy godziny pracy, a kiedy jesteśmy w innych państwach krajów Europy, to musimy pisać ciągłość. Ja to robię, że zakreślam X, piszę tylko nazwę kraju, w którym jestem i podaję ciągłość dni, odkąd wyjechałem z trasy, bo to musi być zachowane, a nie tak jak inni robią, że tylko piszą, kiedy wjeżdżają do państwa niemieckiego. To jest błąd i jak wiemy, wszystko zależy od człowieka, ale ambitny, zagorzały policjant albo kontroler zwróci ci uwagę i niestety ukróci twój portfel, a to boli. W Niemczech potrafią nawet 50 euro za każdą stronę dać mandatu. A wyobraźcie sobie, że musicie mieć na 28 dni wstecz.
Taką ciekawostką jest, że kiedy kończysz trasę, wjeżdżasz do domu na pauzę, przykładowo na 10 dni, no to musisz to zanotować. 10 dni, tak? Pyk, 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 10 stron. I kiedy ruszasz w trasę, zaczynasz od nowa. I jest stop, pauza, czy tam fahren, czyli dom, i zaczynam start. I lecimy dalej. 1, 2, 3, 4 i tak dalej dni. Pamiętając, że musimy mieć na 28 dni wstecz, czyli trzymamy ze sobą w teczce i te 10 dni wolnego urlopu, na którym byliśmy, i dodatkowe 18 dni, które przepracowaliśmy na poprzedniej trasie. To musimy mieć. To jest warunek konieczny, jeżeli nie chcemy dostać mandatu. Jak do tej pory niemiecka policja raz mnie ściągnęła przed samą granicą szwajcarską. I tam mnie właśnie poinstruowano, w jaki sposób wypełniać tachobooka. Temat wyglądał następująco tak, że wyjechałem z Polski do Szwajcarii, to był pierwszy dzień trasy i oczywiście rozpocząłem tacho od pierwszego dnia, ale już nie miałem tacho wstecz. Tego, co byłem w domu na urlopie i tego, co pracowałem na poprzedniej trasie przed urlopem. No i z racji, że policjant był bardzo pozytywnie nastawiony do mojej osoby, do mojej szczerości i do tego, że tak naprawdę zaczynałem pracę jako kierowca w tamtym roku, pouczył mnie i mianowicie nauczył, jak powinienem wypełniać te tachobooki. Ile kierowców, tyle różnych wersji, ale ja wolę się trzymać tego, co mi powiedział ten policjant. Uważam, że to jest logiczne, to co on powiedział, i w razie jakiejkolwiek kontroli zawsze będę się powoływał na jego instrukcję.
ZiemoFit-Motivation 24.